Witajcie w kolejnym odcinku Juan Manuel Fangio Challenge. Dzisiaj będziemy jechać Grand Prix Brytanii, ale najpierw negocjacje transferowe. Renegocjuj warunki umowy z aktualnym zespołem.
Here you can make salary demands to the team. Any extra over your base salary will go into your perk fund. The more you demand, the lower the chances of our success. Do make sure that you don't go demanding anything unrealistic for your acclaim level. If you do, the team might refuse to negotiate any more with you in this negotiation period.
Dobra. Mam do wyboru trzy żądania. Niskie ryzyko, średnie ryzyko i wysokie. Oczywiście dam niskie ryzyko, żeby mnie przyjęli. Zobaczmy. Kontrakt podpisany. Dobra.
Here's where you can buy perks to become a better driver both on and off the track. Any fee you negotiate over your base salary in the contract negotiation is cash you can spend on these perks.
Dobra, to są profity kierowcy jakieś. Uznanie kierowcy. Zużycie silnika się zmniejszy. Ja wolałbym premię do punktów zasobów. To w sumie tyle. Dobra, co my tu mamy? Przesymulujmy. Jakieś ulepszenia oczywiście.
Okay, we've had the new parts come through from the fabrication process. We'll have them with us for the next Grand Prix.
Próba czasowa. Nie, nie, nie będziemy jechać tego.
Our new parts have been completed without issue.
Dobra.
They'll be on the car ready for the next race weekend.
Dobra, teraz przydzielimy punkty. W silniku jesteśmy najlepsi ciągle. Jest mało punktów zasobów. Dobra. Redukcja masy. To będzie dobre. Dobra. No to co? Widzimy się podczas kwalifikacji do Grand Prix Wielkiej Brytanii na torze Silverstone.
With qualifying finished, it's time to remind ourselves of our top three: Hamilton, Bottas, and a Racing Point.
Dobra.
With qualifying wrapped up, we now have our grid line up for the big race tomorrow. Be sure to join us then for what will no doubt be a fantastic race.
Dobra. To trzecie miejsce w kwalifikacjach, myślę, że dobrze. Hamilton na pole position, to jego domowy wyścig, więc wiadomo, że będzie się starał cały weekend. Bottas drugi oczywiście. Verstappen słabo się zaprezentował. Albon i Leclerc przed nim. Czy jakieś problemy? Perez ósmy, więc solidnie. To co, teraz ten wywiad.
Amazing performance out there. I'm sure you're pretty happy with that. Who would you say is your biggest rival at the moment?
Kogo obecnie uważasz za swojego największego rywala? Lewis Hamilton, on jest ten. Nie wiem, czy go pokonam. Dam sobie Verstappena jako rywala. O, weźmiemy.
It's been a great qualifying session for you. Are you going to carry that momentum into the race?
To była dla ciebie wspaniała sesja kwalifikacyjna. Myślisz, że pojedziesz w wyścigu z pełnym rozpędem? Samochód świetnie prowadzi się na torze, więc ten wyścig będzie podobny.
How do you feel about this team's performance this season?
Co myślisz o występach zespołu Williams? Zrobiło to na mnie wrażenie, chociaż ja jeżdżę na ostatnich miejscach.
Great. Well, that's everything.
Zrobiło na mnie wrażenie, jak wolno można jeździć.
Dobra, widzimy się w wyścigu.
Welcome along then to Great Britain and the Great Silverstone Circuit for today's Grand Prix. With good opportunities to overtake at the end of the Wellington and Hangar Straights, there's a lot of potential for close action around the 3.6 miles of the Silverstone Circuit. With 18 corners and average lap speeds of around 145 miles per hour, it's also one of the longest and quickest circuits on the calendar. Joining me for today's race once again is Anthony Davidson. Why don't we start by talking about Valtteri Bottas? As ever, the threat of unreliability is never far away, and indeed they'll be starting out of position today due to a power unit component change. So it's going to be a difficult task to move forward from there.
But on the bright side, at least those fresh components can help them maintain the power they need to come through the pack. I expect to see them take a more aggressive approach today to make up for the compromised start.
Let's run you through the driver grid order for today's exciting race. Lewis Hamilton lines up on pole position and a Racing Point alongside. Looking at the rest of today's grid, we have Albon, Leclerc, Max Verstappen and Sainz, Norris, Kvyat, Vettel and Daniel Ricciardo. Bottas, they've taken a grid penalty. Ocon, Kevin Magnussen and Gasly, Grosjean, Giovinazzi, Sergio Perez and George Russell. Latifi and Kimi Raikkonen finishes off the grid. It's almost time for those 5 red lights to go out. Then let's see who can prevail today.
Okay, this is the team's home race. We're all relying on you to impress today.
Dobra, jesteśmy już na polach startowych. Tak jak Jeff powiedział, jest to domowy wyścig mojego zespołu. Jestem na drugiej pozycji startowej, bo Bottas miał wymianę silnika i go cofnęli o 10 pozycji chyba. Tak. No, czyli jestem obok Lewisa. Trzeba będzie go wyprzedzić. Wyścig ma 13 okrążeń. Dodamy sobie paliwa 14,1. Strategia pierwsza będzie idealna. Piękny słoneczny wyścig, będzie się dużo działo na pewno. Perez też został cofnięty, też będzie silnik wymieniał. No to co? Startujemy. Dobry mój... O Jezus Maria, tam Albon niech się wcisnął. Wow! Już kontakt. Na starcie agresywnie tutaj, ale <laughs> mam prowadzenie. Tylko że uszkodzone przednie skrzydło.
Taken some minor damage.
Albon w ogóle wygląda na szybkiego w tym wyścigu. Co się stało? Nie wiem. W sumie też jego wyścig domowy w połowie.
All right, we're looking good so far.
Dobra, Hamilton spadł za Albona właśnie. Ja objąłem prowadzenie, to będzie trudne. Uszkodzone przednie skrzydło. Hamilton tam będzie próbował. Tam Verstappen też będzie próbował się już przesuwać. Nic dziwnego. Verstappen wyprzedził Leclerca. Nawet Kwiat tam się wciska. Co jest? Kwiat na piątą pozycję chciał. Wow, kurczę. Ale walka. Albon jest blisko mnie tymczasem. Czy będzie próbuje. Go wypchnąłem. I Hamilton przed niego wjechał. Trochę źle zrobiłem. Ale cóż, takie jest ściganie. Teraz pojedynek tytanów będzie. O, Hamilton, Jezu, co on robi? Nie wiem, że on chce znowu, że on chce jechać koło.
A new strategy is available on the MFD. Confirmed.
Nie no, to było... Trzeba będzie to przeanalizować. A, tutaj nic nie zobaczymy na powtórce. Dobra, to po wyścigu to sprawdzimy. Powiem się w sędziów. Jezu. McLaren, proszę mi się tu nie wciskać. Do wewnętrznej. Dobra, jedź. Tak muszę zjechać. Dobra, zjazd do boksu. Na twardej do mety. Chyba. Trzeba będzie zrobić. No Hamilton widać, że własny jego domowy wyścig agresywnie, ale według mnie karę powinien dostać za to.
Dobra. No i teraz do końca trzeba jechać już. Ale będę miał stratę ogromną teraz. Mam nadzieję, że wjedzie jakiś samochód bezpieczeństwa, jak w każdym odcinku. Dobra, Jeff, dobra. No, mam nadzieję, że samochód bezpieczeństwa wyjedzie. Będę mógł wtedy ich nadgonić. To moja jedyna szansa na sukces. Teraz. A teraz trzeba gonić. Jedyne co pozostało.
VSC deployed. The virtual safety car has been deployed.
O.
We need to keep a positive delta here. Slow down, maintain a positive delta.
Carlos Sainz odpada z sesji. A to tylko wirtualne, to za wiele mi to nie da. Tak średnio ten restart zrobiłem własny.
Okay, clear.
No tak średnio wyszło. Straciłem 2 sekundy. Kurczę, no. Szkoda, że nie pełny samochód bezpieczeństwa. Zawsze coś. O, do boksu zjeżdżają niektórzy.
Our gap to the car in front is 24.2 seconds.
Ten Vettel. Możliwe, że się z Sainzem zderzył czy coś. Jakiś kontakt tam mógł być. Będę miał się z kimś ścigać przynajmniej. Lewis już w trzecim sektorze. Zaczyna teraz. O Boże, jak go dogonię.
The car behind has boxed for the mediums. Car behind on the medium tyre.
No, z drugiej strony będzie mnie Vettel gonił. Tych na miększe i mieszance. Dokładnie. Ja spróbujemy uciec. Trzeba też ERS-u trochę zaoszczędzić, bo teraz oni do boksu zjeżdżają. Więc będę miał szansę powalczyć przynajmniej. Dobra, już prawie jestem w zasięgu DRS Grosjeana.
There's 5 laps of fuel remaining.
Wow, również. No ale tu jest mój teammate. Jest wolny. Teammate nie, tylko nie ty. Daj mi spokój. Teammate chce się ze mną ścigać. Dobra, udało się. Jestem przed nim, gonię Grosjeana.
We pretty much burned off our excess fuel. We'll be back on target soon. Don't wait too long to turn the engine down.
Dobra. Dobrze, Jeff, dobrze. No więc teraz mnie Perez będzie gonił jeszcze. W ogóle porażka. Totalna. Jezu, jeszcze wyjechałem. Szeroko. Tutaj brudne powietrze. Czuć. Dobra. Jestem blisko Grosjeana, może go wyprzedzę. Dobra, udało się Grosjeana wyprzedzić. W sumie jest Magnussen. <clears throat> Dobra, wjechałem przed Raikkonenem. Czy nie jestem w strefie DRS-u Magnussena? Niedobrze. O, już jestem. No, problem jest. Nie no, opony się trzymają, nie wiem, co się dzieje, ale przyczepności nie ma zbyt dobrej. Nie wiem, o co chodzi. Dobra, byle być w tym DRS-ie teraz. Dobra, będę w DRS-ie. Czy to jest szansa? Jest szansa, jest szansa. Dobra, przedarłem się, chociaż to było agresywne, ale się udało. Teraz jedziemy Za kolejnymi. Gasly to jest mój cel na ten wyścig. O Jezu, ale tu szeroko wyjechałem. Tutaj powinien ostrzeżenie dostać.
This is your final lap, final lap of the race.
Dobrze, Jeff, dobrze. Wiem, wiem.
There's only one lap of fuel remaining.
Dobra, Jeff, wiem. Próbuję jeszcze zawalczyć o te punkty. Tak to 2 sekundy, jeszcze jedno okrążenie bym musiał mieć, żeby to zrobić. Tutaj szeroko pojechałem, jak zawsze. No tutaj próbuję, próbuję, ale nie wychodzi.
Gap to car in front is 1.8 seconds.
Co Lewis wygrał, a to oszust. Ja bym mu dał 5 sekund kary, by się skończyło. A. Dobra, ostatnie zakręty. Rozczarowujący wyścig domowy. 11. miejsce dopiero.
That's the end of the race. We'll see you in Parc Ferme.
No, Jeff też nie jest zadowolony. Co dzieje w boksie. Bo to został kierowcą dnia. No, w sumie w punktach skończył.
That's it for another Grand Prix and a fantastic win for Mercedes. Anthony Davidson, a resounding victory today. What set them apart from the rest?
I'd say it was down once again to good, consistent driving, nailing the corners, working to the track conditions and perfecting the team's strategies. They got all of these things right today and the results speak for themselves.
Mercedes are on top form once again after an excellent race weekend. It's great to see them up on that podium once again.
O, Albon na podium.
So, let's review the driver's standings. It's a great result for Lewis Hamilton, who moves further ahead at the top of the table. Now, let's discuss, Ant, who would you say is a contender for driver of the day?
It's got to be Valtteri Bottas, a commanding performance that I think had the audience's eyes glued to him for the majority of the race.
It's time to see how things are shaping up in the Constructors' Championship. Mercedes continue to extend their lead. And with that, we wrap up another weekend of motorsport. But with more races lined up, be sure to join us when we come back with more Formula One.
Dobra. Tutaj już powiedzieli, co chcieli. To tak, właśnie analiza zaraz będzie tego kontaktu. Verstappen drugi, Albon trzeci, Kwiat czwarty. No to temu się trzeba na pewno przyjrzeć. No to jest świetny występ Rosjanina. Ricciardo piąty, 10. miejsca. Gasly w punktach. No niestety się nam nie udało. Ale wyświetl powtórkę. Już sobie tutaj przewiniemy do... Nie wiem, tutaj to nieważne. No musimy przewinąć do okrążenia numer 2. Dobra, to jest to miejsce. Zobaczmy sobie na jego samochód. Nie no, gość mi zupełnie miejsca nie zostawił. Ej, byłem koło niego, to... No to powinna być kara jak nic. Zero miejsca po prostu. Miejsca mi nie zostawił. Tak już jechałem, o, na tym, na krawężniku. No, to było nieczyste zagranie według mnie. Nie powinien mieć dzisiaj zwycięstwa. No. Karygodny po prostu wyczyn. No, dobra. Także przeanalizowaliśmy, co to było.
Myślę, że Hamilton powinien dostać karę za to. Ewidentnie. Dodatkowo, no w sumie tyle. To ja was żegnam. Widzimy się w następnym Grand Prix, którym będzie bodajże Grand Prix Węgier. Obstawiam, że to będzie to. Chyba. No, w każdym razie do zobaczenia. Widzimy się w następnym Grand Prix.